Witam Was, drodzy, serdecznie. Adam Miarka na kanale Biblijne Kontrowersje. Kapłaństwo i przebaczanie grzechów to dzisiejszy temat. Ja, jedynie ja mogę przez wzgląd na siebie zmazać Twoje przestępstwa i Twoich grzechów nie wspomnę. Bóg mówi w tym fragmencie o tym, że tylko On, Bóg, może przebaczyć grzechy. Przecież brata żadnym sposobem nie wykupi człowiek, ani też nie da Bogu za niego okupu, bo okup za duszę jest zbyt drogi i nie wystarczy nigdy. Kto jedynie może dać okup za życie drugiej osoby? Kto może zapłacić za jej grzech? Kto może przebaczyć grzech tej osoby? Żaden człowiek nie jest w stanie tego zrobić, bo nie wystarczyłoby nigdy ludzkich wysiłków, ludzkich możliwości. Dlatego Ojciec miłuje mnie, mówi Pan Jezus, iż ja kładę życie swoje, aby je znowu wziąć. Nikt mi go nie odbiera, ale ja kładę je z własnej woli. Mam moc dać je i mam moc znowu je odzyskać. Taki rozkaz wziąłem od Ojca mego. Tylko Bóg, tylko Pan Jezus jako druga istota boska mógł dokonać zbawienia, bo tylko ten, kto ma życie sam w sobie, jako Bóg, może złożyć ofiarę. Żadna stworzona istota nie może zaoferować swojego życia jako okup za życie innej stworzonej istoty, dlatego że każda stworzona istota ma życie darowane przez Boga. Jedynie sam Bóg mógł ten okup złożyć i tylko Bóg może rozwiązać problem grzechu. Tylko Bóg może przebaczyć, bo tylko On złożył ofiarę ze swojego życia dobrowolnie dla zbawienia człowieka. A Jezus, ujrzawszy wiarę ich, czyli tych towarzyszy paralityka, którzy w pewnym momencie spuścili go przez dach przed Jezusa, dlatego że nie mogli się innym sposobem dostać przed Pana Jezusa, Jezus, ujrzawszy wiarę ich, rzekł paralitykowi: synu, odpuszczone są grzechy twoje. A byli tam niektórzy z uczonych w piśmie, ci siedzieli i rozważali w sercach swoich. Czemuż ten tak mówi? On bluźni, któż może grzechy odpuszczać oprócz jednego Boga? Ci ludzie mieli świadomość ukształtowaną przez objawienie Boże w Starym Testamencie, że tylko i wyłącznie Bóg może odpuszczać grzechy. Żaden człowiek nie jest do tego upoważniony. Oczywiście oni nie zdawali sobie sprawy i nie rozpoznali w Jezusie Syna Bożego, wcielonego Boga, i dlatego oskarżali go o bluźnierstwo. I Pan Jezus powiedział: lecz abyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma moc odpuszczać grzechy na ziemi, rzekł paralitykowi: tobie mówię, wstań, weź łoże swoje i idź do domu swego. Uzdrowienie paralityka było widzialnym dowodem na to, że Chrystus ma niewidzialną moc przebaczania grzechów tutaj na ziemi. Grzechy mógł przebaczać tylko Bóg w niebie.
I Chrystus tutaj podkreśla, ja mam autorytet przebaczać grzechy tutaj na ziemi. Żaden człowiek nie miał autorytetu przebaczania grzechów na ziemi. Nawet starotestamentowy kapłan. O tym będziemy jeszcze mówić. Dlatego powiadam ci, odpuszczono jej liczne grzechy, mówi Pan Jezus na uczcie Szymona, kiedy jawnogrzesznica Maria Magdalena namaściła jego stopy na pogrzeb, bo bardzo miłowała. Odpuszczono jej liczne grzechy, bo bardzo miłowała. Komu zaś mało się odpuszcza, mało miłuje. I rzekł do niej, odpuszczone są grzechy twoje. I zaczęli współbiesiadnicy rozważać w sobie, któż to jest ten, który nawet grzechy odpuszcza. Ci ludzie nigdy nie spotkali się z tym i nigdy takiej idei nie było w Starym Testamencie, żeby człowiek mógł przebaczyć grzechy, nawet kapłan. I powiedział do kobiety, wiara twoja zbawiła cię, idź w pokoju. Mamy przykład już w czasach nowotestamentowych po śmierci Pana Jezusa, czarnoksiężnika Szymona, który zachwycony tym, jak Duch Święty działa wśród apostołów, przyniósł w pewnym momencie pieniądze i powiedział, dajcie i mnie tę moc, aby ten, na kogo ręce włożę, otrzymał Ducha Świętego. A Piotr rzekł do niego, niech zginą wraz z tobą pieniądze twoje, żeś mniemał, iż za pieniądze można nabyć dar Boży. Apostoł Piotr wyraźnie tutaj protestuje, tego nie można załatwiać w ten sposób, ale w ciekawy sposób komentuje apostoł Piotr. Co się tyczy tej sprawy, to nie masz w niej cząstki ani udziału, czyli nie masz żadnego udziału w tym, aby Duch Święty działał w twoim życiu, gdyż serce twoje nie jest szczere wobec Boga. Przeto odwróć się od tej nieprawości swojej i proś Pana, czy nie mógłby ci być odpuszczony zamysł serca twego. Widzę bowiem, żeś pogrążony w gorzkiej żółci i w więzach nieprawości. Tutaj Piotr nie proponuje Szymonowi czarnoksiężnikowi, chodź, ja teraz wyspowiadam cię, będę mógł odpuścić tobie grzechy, wysłucham twojej spowiedzi, twojego wyznania grzechów i odpuszczę ci grzechy. On mówi nie, proś Pana, zwróć się do Boga, tylko Bóg tak naprawdę ma moc przebaczać grzechy. Mamy historię o celniku i faryzeuszu, którą opowiedział Pan Jezus, a celnik stanął z daleka i nie śmiał nawet oczu podnieść ku niebu, lecz bił się w pierś swoją, mówiąc: Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. To przedstawia ta historia, ta ilustracja, przypowieść przedstawia starotestamentowy sposób przebaczania grzechów. Z tym przychodziło się do Boga i celnik był tego świadomy, mówi: Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu, jestem grzesznikiem, tylko Ty możesz mi przebaczyć, tylko Ty możesz mi odpuścić. On nie przyszedł z tym do kapłana, on przyszedł z tym bezpośrednio do Boga.
Jak załatwiano problem grzechów w Starym Testamencie, w tym systemie kapłańskim poprzez ofiary ze zwierząt? Oczywiście każda ofiara ze zwierząt, każda krwawa ofiara symbolizowała, była cieniem rzeczywistości, którą jest Chrystus i tej ofiary prawdziwej, którą Chrystus złoży na krzyżu. Każda ofiara ze zwierzęcia wskazywała tym ludziom na to, że zbawienie będzie dokonane przez ofiarę Mesjasza, który przyjdzie i umrze za ich grzechy. Jak odbywał się ten proces? A jeśli jakiś człowiek z prostego ludu zgrzeszy nieświadomie, przekraczając przeciwko jednemu z przykazań pańskich, których przekraczać nie wolno, i ściągnie na siebie winę, a potem uświadomi sobie swój grzech, który popełnił, złoży jako swoją ofiarę kozę, samicę bez skazy za swój grzech, który popełnił. Ten człowiek nie przychodził po odpuszczenie grzechów do kapłana i nie kapłan udzielał mu starotestamentowy, lewicki kapłan przebaczenia grzechów. On przychodził z ofiarą do świątyni. Jak to się odbywało? Położy rękę swoją na głowie ofiary za grzech i zarżnie to zwierzę ofiary za grzech na miejscu, gdzie składa się ofiary całopalne. Ten człowiek własnoręcznie musiał podciąć gardło temu zwierzęciu i to symbolizowało, że to grzech tego człowieka przyczynia się do śmierci niewinnej ofiary i ta śmierć, która należała się grzesznikowi, jest przeniesiona na ofiarę zastępczą, która symbolizuje Chrystusa. Zanim ten człowiek jednak zabił tą ofiarę, on położył swoją rękę na jej głowie, co symbolicznie oznaczało wyznanie grzechów i przeniesienie swojego grzechu z grzesznika na ofiarę zastępczą. Kapłan teraz się włącza w ten proces, więc jest część, którą człowiek, sam grzesznik musi dokonać, jest ofiara i jest kapłan. Kapłan weźmie nieco z jej krwi na swój palec i rozmaże ją po rogach ołtarza całopaleń, resztę zaś jej krwi wyleje u podstawy ołtarza. Wszystek zaś jej tłuszcz usunie, tak jak się usuwa tłuszcz z ofiary pojednania, i spali go kapłan na ołtarzu jako woń przyjemną dla Pana. Kapłan dokona za niego przebłagania i będzie mu odpuszczone. Te wszystkie czynności, które kapłan dokonywał, one symbolizowały czynności, których Pan Jezus dokonuje w planie zbawienia. Ja w kolejnych filmach będę starał się przedstawić właśnie plan zbawienia w symbolice Starego Testamentu, w symbolice świątyni w Starym Testamencie. To są bardzo głębokie myśli. My musimy mieć świadomość, że wszystkie te symbole wskazują na Chrystusa. Chrystus jest wypełnieniem całej tej symboliki. I odpuszczone zostało grzesznikowi, kiedy wszystkie te czynności były wykonane. Ale musimy rozumieć, że Ofiara symbolizowała Chrystusa, grzesznik oczywiście w tym obrzędzie symbolizował samego siebie, grzesznika, ale kapłan symbolizował również Chrystusa i o tym za chwilę będziemy mówić. Cały list do Hebrajczyków pokazuje dwa rodzaje kapłaństwa. Kapłaństwo starotestamentowe, kapłaństwo lewickie, gdzie kapłan musiał być z rodu Aarona. Tutaj mamy ilustrację, kiedy Mojżesz wyświęca Aarona na najwyższego kapłana, ale jest drugi rodzaj kapłaństwa, to jest kapłaństwo według porządku Melchizedeka i kapłanem w Nowym Testamencie według porządku Melchizedeka jest Jezus Chrystus. Gdyby zaś doskonałość była osiągalna przez kapłaństwo lewickie, a wszak w oparciu o nie otrzymał lud zakon, to jaka jeszcze byłaby potrzeba ustanawiać innego kapłana według porządku Melchizedeka, zamiast pozostać przy porządku Aarona? Skoro bowiem zmienia się kapłaństwo, musi też nastąpić zmiana zakonu. Całą serię rozważań przedstawiłem na temat Starego i Nowego Przymierza w kontekście Dnia Sobotniego jako świętego. Także jeżeli ktoś z Was nie oglądał, to zapraszam do obejrzenia. Tam jest pokazana różnica między Starym Testamentem, Nowym Testamentem, Starym Przymierzem, Nowym Przymierzem. Ale mamy dwa rodzaje kapłaństwa. W Starym Testamencie to jest kapłaństwo lewickie, w Nowym Testamencie to jest kapłaństwo Chrystusowe według porządku Melchizedeka. Jest jeszcze trzeci rodzaj kapłaństwa w Nowym Testamencie, o którym za chwilę powiem. Wracając do listu do Hebrajczyków, bo ten, do którego odnosi się ta mowa, należał do innego plemienia, czyli Chrystus, z którego nikt nie służył ołtarzowi. Wiadomo bowiem, że Pan nasz pochodził z plemienia Judy, o którym Mojżesz nic nie powiedział, co się tyczy kapłanów. Więc Pan Jezus był kapłanem według zupełnie innego porządku, nie według porządku lewickiego, starotestamentowego, gdzie kapłanem mógł być tylko ktoś z potomków Aarona, a Pan Jezus był z pokolenia Judy, ale Chrystus na zupełnie innej zasadzie jest kapłanem. A stało się to nie bez przysięgi, że Chrystus został arcykapłanem według porządku Melchizedeka. Tamci bowiem zostali kapłanami bez przysięgi. Tutaj cały czas apostoł Paweł, bo on jest autorem listu do Hebrajczyków, podkreśla, że Chrystus i ofiara Chrystusa jest ponad ofiary starotestamentowe. Kapłaństwo Chrystusa jest ponad kapłaństwo lewickie. Tamci bowiem zostali kapłanami bez przysięgi. To było podrzędne kapłaństwo, tymczasowe. Natomiast ten został nim na podstawie przysięgi tego, który do niego mówi. Poprzysiągł Pan i nie pożałuje, tyś kapłanem na wieki.
I jaka jest rola nas, chrześcijan, w Nowym Testamencie? Pan Jezus pełni funkcję najwyższego kapłana, który jest w świątyni w niebie. O tym naucza nas list do Hebrajczyków. Ale oprócz najwyższego kapłana byli jeszcze kapłani, którzy byli pomocnikami. I Biblia przedstawia trzeci rodzaj kapłaństwa, to jest kapłaństwo powszechne wszystkich wierzących. O tym mówi pierwszy list Piotra. Ale wy jesteście rodem wybranym, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem nabytym, abyście rozgłaszali cnoty tego, który was powołał z ciemności do cudownej swojej światłości. My mamy ludziom opowiadać o Chrystusie. W ten sposób prowadzimy ludzi do Chrystusa. Jedynego kapłana, który może odpuścić grzech. Tylko Bóg może odpuścić grzech. Tylko Jezus Chrystus może odpuścić grzech na mocy swojej przelanej krwi, swojej ofiary. Dlatego w miejsce Chrystusa poselstwo sprawujemy. Taka jest nasza rola jako kapłanów, którzy jesteśmy pomocnikami najwyższego kapłana Jezusa Chrystusa w świątyni niebieskiej. My tutaj na ziemi prowadzimy ludzi do Chrystusa. Dlatego w miejsce Chrystusa poselstwo sprawujemy, jak gdyby przez nas Bóg upominał. W miejsce Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. Żaden człowiek nie ma mocy pojednać człowieka z Bogiem. Nie ma mocy odpuścić grzechu drugiego człowieka. Może tylko apelować. Jest zbawienie w Chrystusie. Skorzystaj ze zbawienia w Chrystusie. I to jest nasza rola. Albowiem Chrystus nie wszedł do świątyni zbudowanej rękami, która jest odbiciem prawdziwej, ale do samego nieba. Aby się wstawiać teraz za nami przed obliczem Boga, Chrystus wykonuje służbę wstawienniczą na mocy swojej przelanej krwi, wstawia się za nami. Tak jak właśnie kapłan w Starym Testamencie tą krew ofiary wnosił do świątyni i później raz w roku była ceremonia Dnia Pojednania, kiedy wszystkie grzechy były usuwane z ziemskiej świątyni. To samo robi Chrystus w niebie. O tym będziemy studiować w kolejnych programach. I nie dlatego, żeby wielokroć ofiarować samego siebie, podobnie jak arcykapłan wchodzi do świątyni co roku z cudzą krwią. Ziemscy arcykapłani raz do roku wchodzili w dniu pojednania do miejsca najświętszego świątyni i wykonywali obrzęd oczyszczenia świątyni. Chrystus robi to raz na zawsze. Gdyż w takim razie musiałby cierpieć wiele razy od początku świata, ale obecnie objawił się on jeden raz u schyłku wieków dla zgładzenia grzechu przez ofiarowanie samego siebie. Chrystus raz wykonał swoją misję, raz złożył ofiarę i to wystarczy. Ta ofiara nie musi być ponawiana.
A gdy minęły dni uczty, posłał Job po nich, po swoje dzieci, aby ich poświęcić. Wstawał wczesnym rankiem i składał całopalenia za każdego z nich. Myślał bowiem Job, może zgrzeszyli moi synowie i znieważyli Boga w swych sercach. Tak czynił Job zawsze. Tak rozwiązywano problem grzechu w czasach patriarchalnych, jeszcze zanim naród izraelski powstał. To patriarcha, ten, który był głową rodu, składał ofiary i to nie on przebaczał swojej rodzinie, swoim dzieciom. Bóg to dokonywał przebaczenia na podstawie ofiary, którą składał kapłan rodu, czyli patriarcha rodu. I to jest wyjaśnienie tego, jakie kapłaństwo jest w Nowym Testamencie i czy człowiek, który uważa się za kapłana, może odpuszczać grzechy. Tylko Bóg może odpuszczać grzechy. My jesteśmy wszyscy wierzący kapłanami, którzy mają za zadanie kierować ludzi do Chrystusa, tego jedynego prawdziwego arcykapłana, który przebacza grzechy. Co jednak zrobić z takimi tekstami Słowa Bożego? A oto rzekłszy, tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którymkolwiek grzechy odpuścicie, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. To powiedział Pan Jezus apostołom. To oczywiście jest nauczanie Słowa Bożego, ale to dotyczy pewnego specyficznego rodzaju grzechów. Będziemy o tym studiować w kolejnym studium z tej serii. Wkrótce, którym grzechy odpuścicie, są im odpuszczone. Zapraszam na kolejny program. Zapraszam do oglądania, komentowania, polubiania, udostępniania, subskrypcji kanału Biblijne Kontrowersje. Szczególnie polecam poniższe filmy. Niech Pan Bóg Was obficie błogosławi i przychodźcie ze swoimi grzechami, z wszelkimi swoimi problemami do jedynego, który w tej sprawie może pomóc, jedynego, który może odpuścić, jedynego, który może zbawić, Jezusa Chrystusa. Jemu niech będzie chwała. Amen.